Program sponsoruje producent batonu.
Na film zaprasza firma Dumel, dystrybutor kolejek serii Tomek i Przyjaciele.
Lotto. Wygrana pada od kul.
Przyjemność oglądania zapewnia Telepizza, oferująca pizzę z dostawą do domu. Telepizza. Naszym sekretem jest ciasto.
Kenia! Oko w oko z przygodą!
Na program w stylu London Look zaprasza sponsor, producent kosmetyków Rimmel. Rimmel. Get the London Look.
Sponsorem programu są składy węgla kropka p l.
Focus T V. Otwiera świat.
Z rdečim na rdečo preprogo.
Na film zaprasza Radio Z. Radio Z. Czułe granie.
Program sponsoruje producent batonu!